Idź sobie polej, kurwa, nie. E, czołgi gdzie są do zaznaczenia jeszcze oprócz tego pod mostem?
Eee, przy tunelu jest.
Na wespach.
I tutaj przy bunkrze.
I w mieście chyba, nie?
I tu przy bunkrze, no.
Dlatego przy bunkrze może bym szarpnął, nie?
No to lecisz, bo tam nie będzie nikogo teraz.
E,
Raczej.
Teraz szarpnął.
biegnę, biegnę tutaj na domek do góry.
Dobra, ja też.
Od drugiej strony mi mogą przybiec, kurwa, przecież.
Bo ostatnio go... Ostatnio nam tu skrzyżowali z Jotem goście przed nami, kurwa. Kto w domku?
Nie wiem, ja nie, ja podbiegam dopiero, do ciebie, za tobą byłem niedaleko.
Ty, ktoś w domku jest, po drewnie tupał.
No to jest, gościu.
No to gościu ktoś już jest. Ja jestem przy płocie już.
Ja pod skałkami.
No ale skąd on się kurwa tam wziął?
Cebula wpadła.
Tam jest ekstrakt niedaleko.
Idę po...
Ty, no tupał, kurwa, drewno.
Nie masz jakiegoś streama odpalonego?
Właśnie.
Z kim tutaj jestem w tym Star Warsie?
Za, ze mną.
Weź, weź, bo ty masz maszynówkę i do przodu.
Star Warsie.
Nie mam Mamadara. Mogę najdy wrzucić.
No to czekaj, ja rzucę.
Ja mógł...
Rzuciłem granat.
I się wysadzimy.
I drugi.
Kurwa, aż koło mnie latam.
Nie ma tu nic, kurwa.
No stukał drewno jak bum cyk cyk.
Może... A jest, było robione, było robione sto procent, bo są otwarte.
No widzisz?
To gdzieś tu po krzakach siedzi chuj.
Wracam do was.
Zbiegam na dół.
No, może być pod nami.
No właśnie zbiegam tutaj na dół. Ty jesteś otóż u góry przy płocie, tak?
Ja jestem w środku już.
Aha, dobra.
Ja tu po Ledeksa poszedł.
Tak.
Biegam na górkę, żeby go...
No to kurwa szybko to jebał, nie?
Mhm.
Kurwa, nie ma go.
Ja u góry jestem już tutaj, Sui.
Biegnę do was. Ale kurwa przybieg tutaj.
Zaraz naprzeciwka przyjdą ziomki tutaj, bo granaty poszły.
Podbiegam pod tą górkę.
Biegnę do was.
Spierdolę, gdzieś tu w krzaku leży sto procent, kurwa.
Gdzie wy?
Za płotem od skałek.
To ja lecę po was przy, po drugiej stronie muru.
Mhm.
Co słyszałeś, Jotu?
Właśnie nie wiem.
Chłopaku trochę przybijało. Ja nie, ja nie słyszałem.
Go nie ma.
Ale wiesz, z tym dźwiękiem to jest pojebanie teraz.
Ja jestem na winklu.
To jaki plan?
Przeżyć może, kurwa, tym razem by pasowało. To ja jestem.
Wiem, wiem, wiem.
No nie wiem, jak, gdzie on się rozpłynął, jakieś jaja.
To ty skaczesz, nie?
Dobra, pierdol tego.
Ty.
Ja.
Może gdzieś na antenę pobiegł, kurwa. Po skrytkach, kurwa. Jak taki, kurwa, pies jebany.
No, ty taka. My pod balkonami biegamy od helikoptera.
A ja idę pod balkonem.
Landmark by nas już tu zabił dawno, nie? Wiesz. Już się byś nie wychylił, już by zginął, kurwa.
Tak. Ale to wszystko by robił patrząc w drugi monitor, tak żeby, wiesz, przypał nie było.
Tak, a, no tak.
<laughs> No już z końca mapy by nas zabił.
Ty ja tu jesteś na tym... Y...
Dwa, dwa, sześć.
Super, <laughs> o to mi chodziło. Nie, na tym bliższym skrzydle jesteś, nie?
Tak.
No tak, tutaj gdzie wchodzisz na tym skrzydle.
East Wing, niebieski.
Ja mam dla ciebie magazynek i co? I co teraz?
No wiem, bo... Znajdę cię.
Chodźcie, chodźcie.
Ktoś morfiny potrzebuje?
A wtedy cię znajdę.
Nie.
Znajdę cię.
Pod łącznikiem jest.
No są, są na, przeci na przeciwnym skrzydle na pewno, nie? To...
Idziemy do kina? Cebula?
Mhm. O, strzela się. Wioska?
E, latarka była.
O, wali ziomek, ziomek, ziomki, ziomki są.
Gdzie go masz?
Tak.
Mnie też, zajebiście.
Gdzie oni są?
W kinie, na parterze.
Kinie.
Musicie pilnować głównego wyjścia od e, tego ambulansu.
To ja, ja już idę na ten.
Ale się nabiegałem. A pierdolę, no. Idę z Mosinem, to nie ma problemu, kurwa.
Cicho. Ja już będę koło tego.
E, to jakiś Twitch jest. Windows T V.
Z igolnikiem. R P K.
Zobacz najpierw kartę, Jotu.
Wy przed przed nim przepadliście?
Kurwa.
Gdzie wypadliście?
No, przed kinem na dworze. Od karetki jak biegniesz.
Kurde, gościu nie streamuje. Jakiś Niemiec jest, bruda, bruda.
Bruda zjebany.
Wejdź ktoś na mój stream i mi powiecie, gdzie dokładnie padliście. Bo patrzę, nie widzę waszych ciał.
No bo patrzysz... Yy...
Nie streamujesz?
Kurwa, co jest?
No ja jestem zaraz e, pod tobą.
Streamuję.
Trochę bardziej w prawo.
Ale łącznikiem biegliście, nie?
Nie, ja
O! Skakał ktoś.
Szyby patrz, szyby patrz, szyby patrz, główne wejście do kina.
No to on, to on. To on, bo ja leżę przy łączniku, ale na dworze.
Kurwa, tędy nie wyjdę.
No nie, ale z łącznika go zdejmiesz. Normalnie, tylko wychyl przy krawędzi samej. Chyba że cię zabije od razu, no to...
Tu musisz patrzeć przez szyby.
Grimson jest w środku jak coś.
No ja widzę, już nie.
I ja leżę blisko... O, jest, jest, jest,
Nie, ja mówię, że...
Podchodzi cio.
widzisz? Patrz.
Już mnie zebrał.
O nie wierzę, ty, kurwa, nie zabij!
Widziałeś to? Ej, widziałeś to?
Widziałem to. Dwa razy w głowę dostał.
Trzy kurwa z tego.
Pod łącznikiem.
Łącznikiem teraz będzie gdzieś.
O, ta, o tam, o tam. Jeszcze, jeszcze w lewo, Jotu.
Nie po mnie.
W lewo! Za łącznikiem jest.
Za łącznikiem już.
O tam.